Hej, z tej strony Aftar, a to jest Warband TV. Dziś zapraszam Was na relację z turnieju Mistrzostw Polski w grę o Tron, A Song of Ice and Fire oraz Bolt Action. Miłego oglądania. Najpierw powinniśmy zacząć od tego, czym jest Mistrzostwo Polski, a tak dokładniej The Realms of Battle Europe. Jest to największy turniej na świecie organizowany w A Song of Ice and Fire od CMON. Mamy 205 uczestników turnieju. Jesteśmy teraz w sali, gdzie grają największe stoły, najlepsi gracze z najlepszym wynikiem i kudłaty. <laughs> Stały bywalec Warband TV. Znajdujemy się na drugiej większej sali, w której są rozgrywane rozgrywki. Masło maślane jak zawsze, bo u mnie język polski jest bardzo trudna. I teraz się z wami trochę przejdziemy po tych wszystkich stołach. Jest tutaj na pewno luźniejsza atmosfera. W poprzedniej sali na pierwszych stołach można by było przy atmosferze zawiesić siekierę. Tutaj już mamy naprawdę miłych graczy, sympatycznych, którzy nie przejmują się do końca wynikiem, a są po prostu, żeby się dobrze zabawić. A więc magicznym sposobem przenieśliśmy się na stoisko Warfactory, gdzie naszym serdecznym gospodarzem jest król wszystkich Andalów, pierwszy tego imienia, Marek z Warfactory. Drogi Marku, dziękujemy Ci za ten piękny event, event Gry o Tron oraz Warfactory jako wydawca Bolt Action też zorganizował poniekąd, umożliwił, dystrybutor, tak, dystrybutor, przepraszam, bo Warlord jest wydawcą.
Dystrybutor.
Stoimy też na ściance nowości. Jest to nowa frakcja do Gry o Tron. Na dzień dzisiejszy nie da się jej nigdzie indziej kupić, jak właśnie u nas. Co nam opowiesz o Bractwie bez chorągwi, gdzie no, każdy oddział jednak ma tą chorągiew?
Wiesz co, bo to jest to, czego nie mają unikać, to jest taki ten gościu macha, takich nie ma możliwości mieć takich chorągwi. One już były dostępne, te zestawy, na Realms of Battle Asia. Tydzień temu 65 graczy, którzy w ramach CMON Expo byli tam, mogli sobie je nabyć, no a teraz są dostępne u nas fartem w ogóle, bo de facto one przyjechały do nas na magazyn w piątek rano albo czwartek wieczorem, jak to spojrzeć, ale tak na styk. Po prostu już nic nie wysyłaliśmy, nikt tego nie dostał, bo powinniśmy mieć tam jakieś zamówienia, powysyłać coś tam, nie. Trafiło to nas na Realms of Battle. W przyszłym tygodniu magazyn będzie dzielnie wysyłał to, co miało premierę, czyli Łucznicy do Marteli, bo oni już premierę mieli wczoraj, czyli w piątek tak naprawdę, tylko że dodali tak późno, że nie zdążyli wyjechać z magazynu. No a Bractwo wzięło premierę dopiero w grudniu. Myślę, że to jest starter, który ma najbardziej rozbudowany hype ze wszystkich starterów w ciągu ostatnich 3 lat. Nawet chyba na Marteli jeszcze takiego hype'u nie było, bo mamy fajną tematycznie armię, dosyć wyrazistą swoim klimatem takich właśnie banitów, gości, którzy gdzieś tam rekrutują chłopów albo jakichś szlachciców, którzy nie zgadzają się z obecnym królem. I to ma już taki fajny vibe. Mamy fajną kombinację mechanik, bo mamy specjalne zasady na interakcję z niektórymi frakcjami, czy na przykład z Boltonami, bo się bardzo z nimi nie lubimy. I mamy bardzo fajną mechanikę tego, że dowolną jednostkę od Starków albo Baratheon, czyli od tych takich prawych frakcji możemy sobie dołączyć, co od razu nam rozbudowuje ten roster. Nie wchodzimy tylko ze starterem, tak? Tylko mamy od razu tam 20 czy 30 jednostek od Starków i Baratheonów do wyboru, plus poza starterem jeszcze mamy Hero Box i oddział Cavalry, czyli od razu mamy takie fajne, przyjemne wejście, że jest z czego wybierać, jest na czym budować armię. No i wiesz, jakby byli chętni, żeby tym w ogóle tutaj grać, no ale wiadomo było, że no niestety nie można, ale już za rok na pewno na Realmsach się pojawi Bractwo i myślę, że będzie dobre wyniki robiło, no bo to jest frakcja, która się wydaje dosyć mocna na początek, tak? To trzeba ograć, zobaczyć. Już są jakieś tam kombosy powymyślane. Kilkadziesiąt osób myślę, że wyjdzie z Realmsów z tym starterem, no i te osoby na pewno jakieś kombosiki zaraz zaczną kręcić i coś tam grać już, nie?
Marku, drogi Marku, opowiedz mi teraz trochę o Bolt Action, bo wiemy, że jest trzecia edycja, jest tutaj turniej, no i jesteś polską firmą. Wiemy, że macie lokalizację polskiej gry o Tron, a co z Bolt Action? Co z naszą drugowojenną grą?
Wiesz co, to jest pytanie, które się wielokrotnie pojawia, szczególnie ze względu na to, że to środowisko Bolt Action to jest takie środowisko, gdzie są ludzie, którzy nie zawsze są za pan brat, powiedzmy, z angielskim, a jest tam dużo osób, które siedzą w tym tylko dla modelarstwa, czy nawet nie zawsze grają, ale lubią klimat II wojny światowej, wiadomo, że to jest bardzo popularny w Polsce temat. I my jak zaczęliśmy dystrybucję Bolta, to przede wszystkim i całego Warlorda, bo mamy więcej gry niż tylko Bolt Action, to przede wszystkim chcieliśmy pomóc tym firmom i sklepom, które wypadły trochę z obiegu przez Brexit, bo mieli problemy ze ściąganiem towaru z Anglii. Wtedy weszliśmy my, zaczęliśmy ściągać. No i też Warlord jest taka, powiedzmy, bardzo poważna, ważna firma, więc fajnie tak do naszego CV, powiedzmy, dystrybucyjnego. I to pytanie często wraca, no bo robiliśmy Dusta w jakimś tam stopniu po polsku, zrobiliśmy Grę o Tron po polsku, czy będzie Bolt po polsku? I czekaliśmy niejako, no bo wiadomo, że druga edycja już była bardzo rozbudowana, było dużo podręczników, army booków i tak dalej. Czekaliśmy na trzecią edycję, ona się ukazała teraz właśnie, jeszcze się nawet wyprzedała i niedawno dopiero wróciła na nasz stan. I udało się osiągnąć deal i miło mi jest poinformować, to jest właśnie taka nowość z tego weekendu, że Warfactory w przyszłym roku wyda w wersji polskiej podręcznik do Bolt Action trzeciej edycji. To jest taki nasz, myślę, największy strzał na przyszły rok i najwięcej pracy. Mamy dwóch tłumaczy, którzy już nad tym teraz działają. Powoli się przygotowuje skład, bo już tego podręcznika, myślę, że tak 1/3 już jest przetłumaczona, teraz czeka na korektę, potem będzie skład tego.
No i gdzieś tam chciałbym, żebyśmy w pierwszym kwartale przyszłego roku zrobili druk i być może jeszcze zdążyli wypuścić ten podręcznik po polsku na rynek, żeby gracze mogli grać. No i mam nadzieję, że to tak jak w przypadku Songa wybuchło dzięki temu, że było po polsku, tak samo Bolt jeszcze bardziej wybuchnie, jak bardzo popularny, ale że tych nowych graczy i ten system, gdzie właśnie gracz nawet z jakimiś tam mniej, młodszymi graczami, ale podręcznik jest po polsku, więc oni mogą sobie go przeczytać, zrozumieć, o co chodzi, że nam to rozbuduje tą bazę graczy jeszcze bardziej i za rok na takich mistrzostwach Bolt albo jakimś tam, nie wiem, luźnym graniu czy coś będziemy mieli już 10 albo i 100 ilość graczy dzięki temu, że właśnie będzie ta polska edycja. Na to liczę, zobaczymy.
Dorwaliśmy Macieja Króla, dystrybutora na Polskę Warlord Games, Warlord, jakkolwiek się to czyta. U mnie angielski jest dość ciężkim tematem. Drogi Macieju, proszę, opowiedz mi, jak się przyjęła trzecia edycja Bolt Action?
Ona się ciągle przyjmuje tak naprawdę. Jest bardzo dużo opinii pozytywnych. No jednak jest jakiś tam powiew świeżości, większe możliwości tworzenia tych armii, większa swoboda tak naprawdę. Oczywiście wiadomo, jak z każdą zmianą są też jakieś tam głosy negatywne, ale myślę, że to musi po prostu trochę osiąść. Powiedzmy jeszcze parę miesięcy i nam się gdzieś tu wytworzy jakiś taki pełny obraz tego, jak to jest. Moim zdaniem jest dobrze. Gra się bardzo dobrze sprzedaje. Polska w tej chwili prześcignęła i Hiszpanię, i Włochy, także jesteśmy bardzo dobrym rynkiem i widać, że ten Bolt Action się tutaj rozwija. To wszystko idzie w dobrym kierunku.
Świetnie. Ja teraz zadam bardzo proste pytanie. O zasadach już rozmawialiśmy z Markiem, że będą w wersji polskiej. Ja mam armię do Bolt Action, bardzo bliską memu sercu i są to Polacy z 39 września. Czy będą wydawane jakieś nowe armie w plastiku i czy to mogą być Polacy?
Cały czas wydajemy w plastiku. Plastik ciągle, mimo tego, że staje się gdzieś tam coraz tańsze w produkcji, ciągle jest to spora inwestycja. Natomiast no, pamiętam czasy, kiedy wydawaliśmy 2-3 zestawy w roku. W przyszłym roku to będzie prawdopodobnie 8 zestawów plastikowych. Więc no, chcemy dążyć w tym kierunku, chcemy wydawać jak najwięcej rzeczy w plastiku, z wielu przyczyn. I plan jest taki, żeby docelowo do większości, zwłaszcza tych bardziej popularnych armii, właściwie, żeby można było złożyć wszystko z zestawów plastikowych.
A co do podręczników, jakie podręczniki armijne macie w planach i co z nimi macie do zrobienia?
Już zostało zresztą ogłoszone, że będziemy wydawać podręczniki. No w pierwszej kolejności oczywiście te pięć najbardziej popularnych armii, do których te takie podstawowe armii listy znajdują się w podręczniku głównym, czyli pierwszy kwartał przyszłego roku Niemcy, potem Amerykanie, potem Brytyjczycy i Rosjanie, pierwszy kwartał 2026 to są Japończycy. No i potem, wiadomo, potem kolejne, które będziemy wydawali. Są już jakieś tam plany na rozwinięcie. To już nie mogę za bardzo jeszcze mówić o szczegółach, natomiast żeby to się nie skończyło tylko, tak jak było w poprzedniej edycji, jeszcze na dwóch podręcznikach, czyli tam oś, Włochy plus oś oraz Francja plus alianci, tylko prawdopodobnie zostanie to jeszcze trochę bardziej rozszerzone, czyli tych podręczników armijnych będzie troszeczkę więcej. No i też chyba warto wspomnieć, że z każdą premierą podręcznika będziemy mieli do czynienia z po pierwsze wydaniem nowych zestawów plastikowych, czyli to będą dwa zestawy plastikowe przy każdym podręczniku, oraz będzie stopniowe wznawianie pewnych rzeczy, czyli na przykład odświeżone zestawy startowe do armii w tym momencie, czy też, uwaga, to może być interesujące dla niektórych, powroty w nowej formie starych starterów dwuosobowych znanych z drugiej edycji.
Mamy starter do trzeciej edycji i ogólnie startery, w których były te podręczniki. Na przykład przy wyjściu podręcznika armijnego i wyjściu startera będą dorzucane te podręczniki, czy zbytnio nie ma już jeszcze na ten moment nam o tym powiedzieć?
Przede wszystkim w starterach armijnych nigdy podręczników nie było. Podręczniki były zawsze, i to podręcznik główny był w starterze dwuosobowym do gry. Jak wiemy, w poprzedniej edycji tych starterów mieliśmy trzy i w tej chwili jakby jest czwarty, pierwszy do drugiej edycji, ale czwarty, jeśli chodzi o jego zawartość, tak? Natomiast no, wiemy, że zniknęły w momencie wydania trzeciej edycji pozostałe, czyli Band of Brothers, czyli Gentleman's War i Island Assault. Natomiast one wrócą. One wrócą, stopniowo będą wracały przy okazji wydawania nowych zestawów, więc to jest coś, co myślę ludziom się bardzo podobało, to to, że nie mieli, chcąc wejść w grę, nie byli zmuszeni kupować jednego startera z dwoma zalążkami armii, które nie do końca im odpowiadały. Więc one wrócą, na pewno w jakiejś zmienionej formie, no bo będą dostosowane po prostu do nowej edycji. I oczywiście będą to startery growe, startery dla generalnie nowych graczy, więc tak jak najbardziej będą zawierały podręcznik. Co więcej, wszystkie one będą się pojawiały również w polskiej edycji.
Świetnie. Jeszcze jedno pytanie, dosłownie ostatnie mnie naszło. Jestem fanem jednego dużego startera o nazwie Stalingrad. Czy w trzeciej edycji coś podobnego wyjdzie też, gdzie będziemy mieli budynki, będziemy mieli dwie rozpiski, jakąś taką mega znaną historyczną bitwę. Czy coś takiego może się ukazać, macie w planach?
Stalingrad wróci.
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 My też wrócimy w kolejnym ujęciu. Dobrze, tutaj mamy szybki przegląd stołów, mamy ładnego mirrora Martelli na Martelów. Widzimy dwa razy lance Sandskirmisherzy na Royal Guardów, tam Stormcrow Mercenarzy. Tutaj mamy naszego kolegę Arka, który gra często u nas w Poznaniu razem z panem legendą Arturem. Skirmisherzy znowu Martelowie, ale tym razem na Nightwatch. Mamy naszego kolegę Pająka, który się przerzucił w ostatnich miesiącach na armię Lannisterów i nawet mu całkiem dobrze idzie. Lepiej jak Targaryenami w naszej lidze poznańskiej. Pozdrawiam cię, Pająku, jeżeli to słuchasz. Teraz zapraszam was za winkiel hop, albo wokół winkla. Nasz kolega Kudłaty, jak widać, zmasakrował przeciwnika Targaryenami na giganty. I teraz zapraszam z kamerą, halo, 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 przenosimy się na stół obok, gdzie mamy Starków na Baratheonów. Idziemy dalej. Dalej tuptamy, tuptamy. Mamy piękną armię Targaryenów. O mój Boże, ile tu pracy musiało być włożone. Mamy dwa smoki, mamy screamerów i to na tak ładnych scenicznych podstawkach. To jest piękno tego hobby. Mimo tego, że nie ma klejenia za dużo, bo modele wyciągamy od razu sklejone, to jednak jeżeli ktoś chce, naprawdę może przy nich sobie pomajstrować, przemieścić i tak dalej. Dokładnie tak. Pozdrawiamy. Dalej mamy tutaj armię mamy armię Targaryenów na armię Greyjoyów. Widzimy smoki, Greyjoye na Iron Makerach, pillagerzy, standard. Dużo leczenia, mało myślenia. Mamy pięknie pomalowaną armię Baratheonów. Po prostu za każdym razem jak się przechodzę obok tej armii, muszę na chwilę przystanąć, bo to jest creme de la creme, jeżeli chodzi o malarstwo. Złoty non-metallic metal, po prostu wyśmienity. Moi drodzy widzowie, proszę zauważyć, to wszystko to freehand. I teraz jeszcze chciałbym was zaprosić do bardzo ładnej armii pomalowanej z bardzo ciekawym pomysłem na siebie. Tutaj nie chcemy zbytnio przeszkadzać, bo się ważą losy bitwy. Mamy Greyjoyów ładnie pomalowanych, ale proszę zwrócić uwagę na Starków. Mamy armię nieumarłych Starków. Mamy duchy Starkowe, ale co najlepsze, zaproszę cię, Mateuszu, dookoła. Zwróćmy proszę uwagę na jazdę Talich.
Wampirzą jazdę Talich. Fajny pomysł, fajny koncept i kolejny element fantastyki i hobby w naszej ulubionej grze. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki szybki przegląd stołów. I co? Na dzień dzisiejszy chciałbym Wam podziękować za obejrzenie materiału. Wróciliśmy z wakacji, będą materiały. A i pamiętajcie, klikajcie lajka, subskrybujcie, komentujcie i dawajcie znać, jakie materiały chcecie więcej i czy takie materiały pogadankowe z jakichś eventów Wam się podobają. A póki co, trzymajcie się i do zobaczenia na stołach.